Kętrzyńskie zabytki czeka remont. Miasto dostało ponad milion złotych dofinansowania na modernizację dwóch wiekowych budynków. Pieniądze pochodzą z Rządowego Programu Odbudowy Zabytków.
Gmina złożyła dziewięć wniosków, w tym wnioski na zamek, na dziedziniec, na, na krużganki, na, na piwnicę, na strych, na basztę, na lożę masońską. Natomiast uznanie oceniających znalazło akurat te dwa projekty, czyli dwa projekty dotyczące kościołów.
Modernizację przejdzie ołtarz w kościele Świętej Katarzyny w Kętrzynie, zaś w parafii Świętego Jerzego zostanie wykonana instalacja przeciwpożarowa, która zapewni bezpieczeństwo wiernym i zwiedzającym.
Musimy przygotować szereg dokumentów, które umożliwią nam ogłoszenie przetargu. Po ogłoszeniu przetargu, wyłonieniu wykonawcy, mam nadzieję, że w pierwszym przetargu, ale czasami bywa tak, że w pierwszym, ani w drugim, ani w trzecim się nie uda, więc ta procedura wtedy się przeciąga. Wierzę głęboko, że uda się tutaj dość sprawnie przeprowadzić procedurę przetargową, wyłonić wykonawcę, wpuścić go na teren kościołów, na teren już budowy wtedy i sprawnie tę pracę przeprowadzić. Natomiast na pewno nie będzie to szybciej niż, niż okres dwunastu miesięcy.
Prace w zabytkowych obiektach zaczną się zatem prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jak mówi zastępca burmistrza Kętrzyna Karol Lizurej, takie dofinansowania są bardzo ważne dla miasta.
W tym przypadku jest to dziewięćdziesiąt osiem procent. Tylko dwa procent pochodzą z budżetu miasta. W obu projektach to jest kwota niewiele przekraczająca szacunkowo dwadzieścia tysięcy złotych przy milionowej inwestycji łącznie na tych, na tych dwóch kościołach. Więc takie inwestycje są bardzo ważne. Takie wnioski, jeżeli mają możliwość złożyć, zawsze składamy.
Łączna kwota dofinansowania remontów zabytków w powiecie kętrzyńskim to osiem milionów złotych. Odnowione zostaną między innymi wiekowe kościoły, dzwonnice czy kaplice cmentarne.